Można, można, jeszcze w zielone gramy. Wielkie brawa. Jak widzicie, właśnie jesteśmy już tutaj bez, że tak się wyrażę, naszych podkładek, więc jakby pora na ten moment, na który myślę wszyscy czekamy. Właśnie światło już na publiczności się powoli zapala, a ja na scenę zaproszę Zosię i Iwonę z naszego jury oraz zaproszę pana burmistrza i panią przewodniczącą Emilię Walkowiak jakby do wręczenia nagród. Zapraszamy, drodzy państwo. Tak, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tak, tutaj, tutaj. Może jakieś słowo małego komentarza, Zosiu?
Gramy w zielone.
To się nazywa jak mały komentarz, to mały komentarz. No to dobrze, to Natalia wie, jak tutaj rzeczy są porozkładane, więc tak, ja będę odczytywał, więc będziemy tutaj kolejno nasi fantastyczni wręczający będą wręczać. Pierwsze wyróżnienie, które mam, o właśnie, mamy trzy rodzaje nagród, to też jest ważne. Nie wyznaczamy tutaj miejsca pierwszego, drugiego, trzeciego, tylko najniższym stopniem nagród, też jeśli chodzi o laureatów, wszyscy są laureatami, są wyróżnienia, potem mamy nagrody, które są poziomem wyżej, no i Grand Prix, które jest przyznawane albo nie jest przyznawane, zależy to od decyzji jurorów. Pierwsze wyróżnienie dla Eliasza Szurleja. Tak, i zapraszamy od razu, żeby zostać z nami na scenie. Wyróżnienie dla Jolanty Kędziora. Nagroda dla Wiesławy Pawlak.
Wyróżnienie. Tak, mogą być brawa, bo to jest nagroda, rzeczywiście. My będziemy tutaj zmieniać tym razem wyróżnienie w moich rękach, żeby było zaskoczeń jak najwięcej. Wyróżnienie dla Mai Krzyżanowskiej. Zostań z nami, zostań z nami, zostań z nami. Wyróżnienie dla Oliwii Mikołajczak. Wyróżnienie dla Demyda Fetczyka. Wyróżnienie dla Mai Czaplickiej. Wyróżnienie dla Nadi Wrona. Wyróżnienie dla Elżbiety Porowskiej. Nagroda dla Mai Derenda. Po drugiej stronie. Tak, ustawiajcie się tam ładnie. Wyższe osoby do tyłu, niższe do przodu. Stwórzcie coś potem najwyżej. Poprosimy media, żeby to nas dobrze ustawiły. No dobra, nagroda dla Igora Bosiackiego.
Szybko, szybko, Igorze! Nagroda dla Igi Szutowicz. Wyróżnienie dla Julii Lachowicz. Wyróżnienie dla Alicji Piotrowskiej. Tam do pana burmistrza, tak jest, pan burmistrz się ładnie zgłasza. Wyróżnienie dla Amalii Walczak. Oj, ostrożnie, ostrożnie. Wyróżnienie dla Lilianny Dziedzic. Wyróżnienie dla Hanny Konewka. Wyróżnienie dla Martyny Namieśnik.
Później nagrody nie mamy, jak pani przewodnicząca tyle powiedziała.
Są rzeczy ważne i ważniejsze, panie burmistrzu. Wyróżnienie dla Jowity Bruch. Wyróżnienie dla Antoniego Boruckiego. Wyróżnienie dla Wojciecha Trzeszczyńskiego.
Laureatów na scenie już coraz więcej. Emocje rosną. Wyróżnienie dla Jakuba Kopińskiego. Nagroda, czy jesteśmy poziom wyżej, dla Barbary Belińskiej. Nagroda dla Nikoli Banzołek. Nagroda dla Zuzanny Mikołajczak. Nagroda dla Klaudii Chełminiak. Nagroda dla Krzysztofa Poliwka. I kolejna nagroda, tym razem dla Kaliny Nowak. Nagroda dla Tymona Franczak. Nagroda dla Zofii Wikaryczak.
Nagroda dla Antoniny Iwińskiej. I kolejna nagroda. Myślę, że teraz... Nie, dobra, to jednak nie śpiewam. Ale na tapczanie siedzi leń, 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 leń. Dla Mileny Hajdysz. Wyróżnienie dla Tymona Kujawa. A to zapraszamy do zdjęcia. To w końcu jest pani reprezentantką.
To jest w pakiecie.
To i panią Patrycję zapraszamy. Mogą być dwie osoby reprezentujące nieobecnego dzisiaj Tymona. Wyróżnienie dla Stanisława Majek. Tak jest, zaczynają się nasi najmłodsi. Wyróżnienie dla Dawida Kaźmierczaka. Nagroda dla Julii Rutkowskiej. Nagroda dla Gabrieli Kwiatkowskiej. Jest piątka zbita, świetnie. I tutaj też piąteczka. Nagroda dla Kamila Kubiaka.
Nagroda dla Gabrieli Strugielskiej. Patrzcie, laureatów na scenie coraz więcej i więcej. 41 w tym roku nasze jury wybrało. Nagroda dla Laury Stopińskiej. O!
Oj, chyba ktoś się wybiera na wakacje.
W siódmym gminnym konkursie recytatorskim Strofki i Nutki Anno Domini 2025. Koncert laureatów 27 kwietnia 2025 roku. W konkursie organizowanym przez Dom Kultury w Strzelnie oraz Miejską Bibliotekę Publiczną w Strzelnie pod patronatem honorowym przewodniczącej Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego pani Elżbiety Piniewskiej oraz burmistrza Strzelna pana Dariusza Chudzińskiego zdobywa.
To nie pogrzeb, Paweł, to nie pogrzeb.
Czuję się jak w Polsacie w Tańcu z Gwiazdami. Krzysztof Ibisz. Nie, Krzysztof Ibisz nie zdobywa u nas Grand Prix. Grand Prix zdobywa Magdalena Gregowska!
Markowiczanka.
Zapraszamy, zapraszamy, zostań z nami. No właśnie, teraz będzie minuta dla fotoreporterów. Musimy się jakoś ustawić. Ja może, uwaga Piotrek, będę odstawiać te mikrofony, żeby nam tutaj nic nie... Dobra, ja już wyłączę. Spokojnie.
Dobra, jeszcze, o, drugi mikrofon bierze Piotrek. Tak, też możecie też usiąść na krawędzi sceny, tylko nie spadnijcie z tych wszystkich emocji. I radość, uśmiechy, fotoreporterzy w postaci rodziców, opiekunów uruchamiają się teraz. Lokalne media są z nami, fotografują też. No i teraz wszyscy krzyczymy strofki i... Nutki! Strofki i... Nutki! Strofki i... Nutki! Tak jest, mogą być wielkie brawa. Tak jest, brawa mogą trwać i trwać. Mogą być też owacje dźwiękowe w postaci uuu. I oto właśnie słowo na koniec wygłosi pan burmistrz Dariusz Chudziński.
Już myślałem, że dasz mi fory. Kochani, nie zazdroszczę jury, nie zazdroszczę. Szczerze mówiąc, wszyscy jak jedna osoba dostalibyście ode mnie Grand Prix. Jesteście fantastyczni. Zapisaliście się w historii naszego miasta cudownymi strofkami i cudownymi nutkami. Gratuluję serdecznie, dziękuję wam bardzo. A tak na do widzenia, skoro siódma edycja, to chyba tyle lat burmistrzem jest Chudziński w Strzelnie. Tak mi się coś...
Szanowni Państwo, szanowni laureaci, po prostu dwa słowa. Gratuluję, jesteście po prostu cudowni. Strzelno, naprawdę to wielka rzecz i takie pokolenie nam rośnie, że po prostu duma dla rodziców. Aha, no tak, oczywiście, no gmina Strzelno.
No Wójcin jeszcze nie.
Wójcin jeszcze nie, ale ja gratuluję rodzicom, opiekunom, dziadkom. To jest wasz skarb. Sama duma. Dziękuję bardzo z całego serca i gratuluję i życzę dalszych sukcesów.
Dziękujemy bardzo.
Myślał, że blues on nie stoczył się.
Do zobaczenia za rok.
Wytłumaczyć umiał sobie wtedy.